Walisz mu lutę, stary, jak Eryk, ten trener bonusa BGC dla Amadeuszka.
<laughs> Śliski ziomek.
<laughs> Co sądzisz w ogóle o tym ziomku?
<laughs> Kurwa, co to było?
Bo to jest w ogóle, o, abstrakcyjne.
To jest tak abstrakcyjna sytuacja, no, gdzie...
Ale oczywiście kogo stronę trzymasz w tym?
No Ferrari wiadomo, nie?
No kurwa, raczej.
<laughs> Kurwa.
<laughs>
Ale po prostu to jest tak absurdalne, że jakbyś, wiesz, powiedział komuś, że trener, jakiś tam mistrz Polski chyba, no, podbija do frika i dostaje tak szybko w pierdol, no to jest absurd, absurd, absurd.
K1. W 4 sekundy sierpami. Odpaliła się leciutka szarża metińska, stary, w stronę trenera bonusa BGC. No i Amadeusz wychodzi zwycięsko z tego. No generalnie trener bonusa zatrzymał ciosy głową.
Ale no, gdyby to na tym się skończyło, ale on jeszcze poszedł wywiady potem dawać.
A widziałeś, stary, ten taki fragment zakulisowy, co on tam mówi, coś, że on tego tak nie zostawi, że on...
A to nie, chyba nie.
O, potem ci pokażę.